Hej, witam was serdecznie, z tej strony Piotr. Słuchajcie, dzisiaj jest 26, miesiąc maj, więc chyba każdy wie, co to za data. Oczywiście Dzień Matki. Ten materiał, jak już pewnie się spodziewacie, będzie troszeczkę inny niż wszystko na kanale, ale ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że czasami lubię coś takiego zrobić. Tak więc będzie dzisiaj o naszych mamach. Każdy wie, że trzeba kupić jakiś upominek, czy kwiatek, czy cokolwiek zrobić. Słuchajcie, zdaję sobie sprawę, że sporo widzów mojego kanału jest bardzo młodych i to dla nich w sumie robię ten materiał. Postarajcie się nie robić tego z przymusu, czy z obowiązku, czy po prostu żeby odpękać. Matka zna swoje dziecko i na pewno wyczuje to. Powiem wam tak, 26 tak naprawdę to powinien być cały rok, czyli 1 stycznia powinien być 26, 2 stycznia i tak dalej, aż do ostatniego dnia grudnia. Jako że jesteście ludźmi młodymi, wszystko w głowie buzuje i nie tylko w głowie, no to często macie z własnymi mamami jakieś tam utraczki, jakieś kłótnie wręcz. Jesteście w takim wieku, że ta jakaś sprawa, która was poróżni, to może być cokolwiek, no nie wiem. Na przykład mama zabroni, nie wiem, pójścia na jakąś imprezę. Wydaje nam się, że to jest właściwie koniec świata, no przecież wszyscy idą, przecież Ziutek idzie, Janek idzie i tak dalej, a ja nie pójdę. Jaka ta mama jest zła, bo mi zabroniła. Koniec świata wręcz. Otóż słuchajcie, każda decyzja tak naprawdę ma swój powód. I te rzeczy, które dzisiaj w młodym wieku wydają wam się niezwykle ważne, po kilku, kilkunastu latach, kiedy już będziecie mieli własne rodziny, wydadzą się naprawdę niezwykle błahe. Także jeżeli często obruszacie się na swoje mamy, to zastanówcie się, czy naprawdę powód jest tego warty. Każda matka kocha swoje dziecko. Być może są różne rodzaje mam, być może okazują w różny sposób. Nawet jak się w czymś nie zgadzacie, nawet jak się poróżnicie, to matka, zresztą tak jak i ojciec, jest zawsze dumna ze swej pociechy. Każdy wasz sukces, sukces oczywiście w każdej płaszczyźnie, nie mówię o, nie wiem, sukcesie zawodowym, tylko finansowym, po prostu wszystko to, co można określić jako sukces, jest również ich sukcesem. Więc wypada im dziękować za to, ponieważ to one nas wychowują. To jest ich zasługa. Więc do czego zmierzam? Wypada dziękować im nie tylko tego 26. Rodzice niestety nie są wieczni. To okrutne, ale tak jest zbudowany ten świat. Kiedyś nas opuszczą. Więc teraz musicie się tak starać, aby nie żałować, że coś zrobiliście, albo czegoś nie zrobiliście. Bo być może nadejdzie taki moment, no nie być może, na pewno nadejdzie taki moment, że już nie będziecie mieli szansy tego zrobić. 26 jest każdego dnia w roku. Trzymajcie się. Do usłyszenia.